Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu. Na początek stop dezinformacji. Wyjaśniamy, czym naprawdę są Centra Integracji Cudzoziemców. Duże zmiany w szpitalu na płockich Winiarach. Wsparcie dla dzieci z autyzmem. Na Mazowszu ma być ich 6 i mają pomagać w uzyskiwaniu najważniejszych informacji, umożliwiać udział w kursach czy wspierać odnajdywanie się w polskich realiach. Mowa o Centrach Integracji Cudzoziemców, wokół których w ostatnim czasie narosło dużo kontrowersji. Kto je powołał, komu i czemu mają służyć? Warto poznać fakty, aby nie dać się zmanipulować przez dezinformację.
Centra Integracji Cudzoziemców powstają w całym kraju. Na Mazowszu ma być ich 6, a pierwsze z nich znajdą się w Radomiu i Siedlcach. Odpowiadać za nie będzie Mazowieckie Centrum Polityki Społecznej.
Tam będzie się mieściło tylko i wyłącznie taki punkt informacyjno-konsultacyjno-doradczy dla cudzoziemców. Cudzoziemców, którzy legalnie przebywają w Polsce i którzy z Polski nie zamierzają wyjechać, tylko zamierzają tutaj z nami pracować.
Legalnie przebywający w Polsce cudzoziemcy uzyskają w centrach m.in. porady w zakresie praw pracowniczych, systemu opieki zdrowotnej i edukacji czy kursów zawodowych. Będą mogli skorzystać również z kursów przybliżających im historię i kulturę naszego kraju, a także wziąć udział w lekcjach nauki języka polskiego. Niestety w ostatnim czasie temat budzi spore kontrowersje, które dodatkowo podburzane są przez polityczne konferencje i protesty.
Podczas tych spotkań, tych konferencji przekazywane są mieszkańcom i mediom nieprawdziwe informacje, informacje, które nie tylko wprowadzają w błąd, ale przede wszystkim trzeba je jasno określić jako typową dezinformację.
Rozprzestrzenianie nieprawdziwych informacji na ten temat potwierdzone zostało przez naukową i akademicką sieć komputerową Państwowy Instytut Badawczy NASK.
Informacja dezinformująca nie zawsze musi być wprost fałszywa. Dezinformacja ma na celu przede wszystkim wywołanie chaosu, polaryzacji, obniżania zaufania do instytucji państwowych, do dziennikarzy, do mediów i również niestety do polityków. W ogóle temat związany z imigracją. On wywołuje bardzo dużo emocji, więc bardzo łatwo jest tutaj manipulować społeczeństwem.
Warto zaznaczyć, że pierwsze takie centra powstały już w 2022 roku w województwach wielkopolskim czy opolskim.
Zatem 3 lata temu, czyli za rządów Zjednoczonej Prawicy. A zatem protestujący dziś politycy przeciwko tym centrom tak naprawdę sami brali udział w ich tworzeniu.
Centra Integracji Cudzoziemców są w pełni finansowane z pieniędzy unijnych. Oznacza to, że środki umożliwiające prowadzenie tych punktów nie będą pochodziły ani z budżetu Mazowsza, ani tym bardziej z lokalnych samorządów. Dodatkowo cudzoziemcy nie mogą liczyć na uzyskanie w centrach pomocy finansowej. Z racji tego, że projekt ten jest realizowany ze środków unijnych, samorządy zostały zobligowane do prowadzenia takich punktów przez stronę rządową. Na terenie województwa mazowieckiego odpowiada za nie właśnie MCPS. I tu należy zaznaczyć, że centra nie mają żadnego związku z tzw. paktem migracyjnym zatwierdzonym przez Unię Europejską.
To jest zupełnie, zupełnie inny temat, pakt migracyjny, my za to nie odpowiadamy, są od tego inne służby w kraju. My mamy jeden cel, przygotowanie legalnie przebywających cudzoziemców do pracy w Polsce.
Niestety na Mazowszu w wielu branżach brakuje pracowników. Według raportu opracowanego przez Polski Instytut Ekonomiczny do 2035 roku liczba osób pracujących w kraju spadnie o ponad 2 miliony osób. Oznacza to, że centra integracji cudzoziemców mogą pomóc zminimalizować odczucie tego problemu dla naszej gospodarki, w tym także dla Mazowsza. Warto zaznaczyć, że obecnie najliczniejszą grupę narodową wśród zatrudnionych cudzoziemców stanowią Ukraińcy i Białorusini.
Szerszy zakres usług i wyremontowane sale. W Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Płocku powstał kliniczny pododdział endokrynologii i diabetologii, a od połowy kwietnia pacjenci do tej pory leczeni na dwóch oddziałach chirurgicznych będą korzystać z nowego klinicznego oddziału chirurgii ogólnej i onkologicznej.
Do tej pory pacjenci endokrynologiczni płockiego szpitala musieli podróżować do Warszawy, Łodzi lub innych często odległych ośrodków. Działający od początku marca kliniczny pododdział endokrynologii i diabetologii stwarza nowe możliwości diagnozy i leczenia pacjentów.
Docelowo sądzę, że powinno tu być zatrudnionych przynajmniej 5-6 lekarzy, bo oczywiście pamiętajmy, że jest część, gdzie są pacjenci, którzy tutaj leżą, natomiast no dobrze by było, żeby w przyszłości można było zapewnić funkcjonowanie poradni.
Od połowy kwietnia pacjenci szpitala będą także korzystać z klinicznego oddziału chirurgii ogólnej i onkologicznej. Jest to efekt połączenia dwóch oddziałów chirurgii, w których w 2024 roku leczyło się prawie 4000 pacjentów.
Duży, kompleksowy oddział, który dzisiaj znajduje się, tak jak widzimy, na siódmym piętrze, który jest zmodernizowany, dogłębnie wyremontowany, dosprzętowiony w nowy asortyment, tak żeby służył pacjentom.
Pacjenci mogą teraz liczyć nie tylko na więcej miejsc, bo oddział dysponuje aż 64 łóżkami, w tym dwoma bariatrycznymi, ale także na dostęp do najnowszego sprzętu medycznego.
Przekształcamy nasz szpital w szpital kliniczny.
To ma związek z uruchomieniem przez Akademię Mazowiecką Wydziału Lekarskiego. Sukcesywnie oddziały będą przekształcane.
Staramy się, aby te wszystkie oddziały, szczególnie specjalistyczne, były nowoczesne, doposażone, wyremontowane.
W sumie na przebudowę dwóch oddziałów samorząd województwa przeznaczył blisko 12 milionów złotych. W najbliższych miesiącach planowany jest remont pomieszczeń na pierwszym piętrze, z którego przeniesie się ostatni z działających tam oddziałów chirurgicznych. Cały proces ma potrwać do końca 2025 roku.
Na początku kwietnia obchodziliśmy Światowy Dzień Świadomości Autyzmu. W tym przypadku skuteczna diagnoza i terapia to szansa na łatwiejszy start w dorosłe życie. Rusza projekt, który ma pomóc dzieciom i młodzieży w spektrum autyzmu w codziennym funkcjonowaniu.
Światowy Dzień Świadomości Autyzmu obchodzony 2 kwietnia ma na celu propagowanie wiedzy o autyzmie i budowanie społecznej wrażliwości. Zarówno instytucje, jak i samorządy coraz częściej wdrażają programy i udogodnienia dla osób z autyzmem. Przykładem może być warszawska kolej dojazdowa, która oznaczyła kasy specjalnym piktogramem i wyposażyła je w książeczki komunikacyjne ułatwiające zakup biletów osobom ze spektrum. Około 1 na 100 dzieci ma autyzm. Warto pamiętać, że nie jest to choroba, lecz zaburzenie rozwoju wpływające na funkcjonowanie całego organizmu.
Są to trudności w komunikacji społecznej, także w mowie, trudności w ogólnie rozumieniu sytuacji społecznych, takim rozwoju społeczno-emocjonalnym oraz sztywne wzorce zachowania. Mogą to być powtarzalne ruchy albo właśnie takie szczególne zainteresowania.
Specjaliści podkreślają, że najważniejsza w przypadku autyzmu jest wczesna diagnostyka, zwłaszcza jeśli chodzi o dzieci. Wtedy bowiem można wdrożyć specjalistyczną terapię, która zniweluje skutki zaburzeń rozwoju i pomoże w codziennym funkcjonowaniu.
Dziecko powinno właśnie otrzymać takie kompleksowe wsparcie, począwszy od szkoły, poprzez wsparcie psychologiczne, pedagogiczne, treningi umiejętności społecznych, często też integrację sensoryczną i tak naprawdę inne jeszcze możliwe formy wsparcia, choćby logopeda, jeżeli opóźniony lub zaburzony jest rozwój tej mowy, więc tak naprawdę konieczne jest bardzo takie wsparcie na każdym etapie rozwoju.
Często jednak zdarza się, że autyzm jest diagnozowany nawet w dorosłym życiu. Co ważne, wtedy też można wdrożyć terapię.
Autyzm nie jest chorobą, także rzeczywiście można z autyzmem funkcjonować, pracować, skończyć szkoły, zakładać rodziny, także tutaj autyzm nie wyklucza nas z życia społecznego.
Samorząd województwa mazowieckiego uruchomił specjalny program, który ma wspierać osoby ze spektrum autyzmu. Jest on adresowany do dzieci od 18 miesiąca życia do 17 lat.
Program polega na tym, żeby wyjść do tych najmłodszych i wyjść do rodziców i dać im te wsparcie na miejscu, w domu, czyli tam, gdzie dziecko przede wszystkim przebywa, ponieważ Pomoc w ramach takiej poradni jak tutaj, no, my widzimy pewien wyrywek tego, jak to dziecko funkcjonuje, jak się zachowuje. Często no, dziecko, które przychodzi zestresowane do nas, zupełnie inaczej się zachowuje, a wychodząc właśnie do rodziców, do domów, no, widzimy zupełnie inny obraz dziecka i jesteśmy w stanie jeszcze lepiej pomóc takim osobom.
Jedną z jednostek, która będzie realizowała ten program, jest Mazowieckie Centrum Neuropsychiatrii w Zagórzu. Pozytywnie oceniono również wnioski złożone przez dwie inne placówki, które będą działać w Płocku i innych rejonach województwa. Program będzie realizowany przez najbliższe 3 lata. Pula unijnych środków to ponad 5 700 000 złotych.
Wielkanoc tuż, tuż. Jakie zwyczaje obowiązywały lub są nadal praktykowane na Mazowszu? Niektóre przetrwały do czasów współczesnych, inne można poznać, odwiedzając mazowieckie instytucje kultury, które przygotowały wystawy i imprezy przybliżające tradycje świąt Wielkiej Nocy.
Strzelanie z armat i każdej możliwej pukawki na rezurekcję, spacery z kogutkiem i gaikiem, a w międzyczasie pieczenie ciasta wyłącznie na stojąco, żeby nie opadło. Oto niektóre zwyczaje wielkanocne Mazowsza. Wielki Tydzień rozpoczyna Niedziela Palmowa. Święcone w tym dniu palmy symbolizują odradzające się życie i radość. Najbardziej widowiskowe są palmy kurpiowskie, sięgające nawet 10 metrów. Barwne, misternie wykonane i prezentowane podczas konkursów m.in. w Łysych. Na wschodnim Mazowszu zachował się zwyczaj smagania palmami dla zdrowia i urody. W Wielkim Tygodniu porządkowano domy i farbowano pisanki naturalnymi barwnikami. Na Kurpiach chłopcy w Wielki Czwartek robili w kościele hałas, strasząc Judasza drewnianymi kołatkami. W Wielki Piątek milkły dzwony, a ich miejsce zajmowały ręczne terkotki. W Wielką Sobotę święcono pokarmy, jajka, mięso, chrzan, sól i baranka, przynoszone do kościoła lub jednej z chałup. Pisanki, symbol odradzającego się życia, przygotowywano już wcześniej. Były one prezentem dla chrześniaków i dyngusiarzy.
W Wielkanoc kobiety, młode dziewczęta obchodziły wieś z tak zwanym gaikiem maikiem. Był też zwyczaj, że kobiety na Wielkanoc piekły 3 bochenki chleba. 2 z nich trafiały do biednych i sług kościelnych, natomiast tym trzecim gospodarz wraz z poświęconą palmą wielkanocną obchodził swoje zagony i na koniec rozkruszonym chlebem karmił zwierzęta gospodarskie, natomiast te pozostałości, które zostały, zakopywał na polu pod grządkę, żeby zapewnić sobie dobrobyt i urodzaj w nadchodzącym roku.
W lany poniedziałek, zwany też chodzeniem po Alleluja lub dyngusowaniem, młodzież odwiedzała domy, śpiewała pieśni i składała życzenia, otrzymując w zamian pisanki i słodycze. W Polsce tradycja zdobienia jaj sięga co najmniej X wieku. Na Mazowszu znano wszystkie główne techniki zdobienia, od kraszanek i pisanek po rysowanki i wyklejanki. W zależności od metody różniły się one nazwą i formą, a ich tworzeniem zajmowały się głównie kobiety. Wielkanocne tradycje charakterystyczne dla poszczególnych regionów Mazowsza można oglądać w wielu mazowieckich muzeach. Muzeum Wsi Radomskiej przygotowało dostępną od 13 kwietnia wystawę Pisanki Wandy Gotkiewicz.
Na naszej wystawie ekspozycyjnej zaprezentujemy Państwu blisko 2000 pisanek autorki, która tworzy je od 60 lat, czyli od lat 60. do ubiegłego roku.
W Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu na gości czeka wielkanocna wystawa z inscenizacjami życia dawnej wsi, pokaz obrzędów i konkurs palm. Do 16 kwietnia można wziąć udział w warsztatach i zajęciach świątecznych organizowanych w Muzeum Szlachty Mazowieckiej w Ciechanowie oraz Gołotczyźnie, a także w Muzeum Romantyzmu w Opinogórze. Z kolei w Ostrołęce odbyła się coroczna rodzinna impreza pod hasłem I do święta Żelgiej Nocy. Barwne święto tradycji, rzemiosła i wspólnej zabawy, gdzie uczestnicy mogli zobaczyć m.in. jak powstają tradycyjne kurpiowskie palmy.
Bibuła, patyczek, klej i kwiaty, które są w ogródkach, podpatrzyć, przenieść to na bibułę. I czym nasze ogródki będą piękniejsze w kwiatem, tym nasze palmy będą ładniejsze.
Nieodłącznym elementem Wielkanocy jest przygotowywanie święconki. Na Kurpiach to był specjalny rytuał.
Mama zdjęła ten talerz, wyciągnęła obrusek z kufra, postawiła i wtedy kładła tam to wszystko, co miało być. A tego wszystkiego to było trochę, bo czasy na Kurpiach były takie ciężkie, ale przede wszystkim były jajka, był chleb i była sól. I cebula.
Zarząd Województwa Mazowieckiego przesyła Państwu wielkanocne pozdrowienia.
Wesołego Alleluja!
Ja również dołączam się do życzeń i w imieniu swoim i całej redakcji życzę Państwu spokojnych i radosnych świąt wielkanocnych. Do zobaczenia za tydzień.